Dziś jesteśmy zaproszeni do wejścia w świętą przestrzeń komunikacji z boskością, gdzie anioły są obecne, aby ofiarować ochronę i pokój. W świecie, gdzie niespodzianki i wyzwania pojawiają się w każdej chwili, znalezienie duchowego schronienia jest niezbędne dla naszej drogi życiowej. W tym spotkaniu wiary zbliżamy się do aniołów z otwartymi sercami, gotowi przyjąć błogosławieństwo niebiańskiego bezpieczeństwa. Poprzez tę modlitwę szukamy towarzystwa tych niebiańskich posłańców, których Bóg posyła, aby kroczyli u naszego boku, prowadząc nas i chroniąc na każdym kroku. Zapraszam Cię w tę szczególną okazję, aby odłożyć na bok codzienne troski i wznieść swojego ducha w poszukiwaniu tej anielskiej ochrony. Z otwartym sercem i spokojnym umysłem dostrzeżemy, jak obecność aniołów objawia się wokół nas, przynosząc spokój i pewność w nasze życie. Przygotuj się, by poczuć delikatny dotyk niebiańskich skrzydeł wokół siebie, a ten moment niech stanie się punktem wyjścia do głębokiego połączenia duchowego. Jesteśmy tutaj, aby umocnić naszą wiarę i odczuć w sposób namacalny wsparcie aniołów w naszym życiu. Psalm dziewięćdziesiąt jeden, jedenaście, dwanaście. Albowiem swoim aniołom rozkazał o Tobie, aby Cię strzegli na wszystkich Twych drogach, na rękach będą Cię nosić, abyś nie uraził swej nogi o kamień. Ten fragment przypomina nam o Bożej obietnicy ochrony. Aniołowie są posyłani przez Boga, aby nas strzegli na wszystkich naszych drogach, nie tylko w chwilach zagrożenia, ale jako stała obecność, która pomaga nam unikać pułapek i upadków na naszej drodze. Są wyrazem Bożej troski, zapewniając, że nie jesteśmy sami, nawet w najbardziej wymagających momentach. Ta obietnica zachęca nas do głębszego zaufania w obecność i ochronę Bożą, uznając, że każdy nasz krok jest pod niebiańską opieką. Rozważając to, jesteśmy zachęcani do życia z większą odwagą i wiarą, wiedząc, że podtrzymują nas niewidzialne, ale niezwykle potężne ręce. Ojcze Niebieski, zbliżamy się do Ciebie z sercami pełnymi nadziei i pragnienia Twojej boskiej ochrony. W świecie pełnym niepewności i niebezpieczeństw szukamy pocieszenia Twojej obecności i bezpieczeństwa, które tylko Twoja opieka może nam zapewnić. Prosimy, abyś posłał swoich aniołów, aby strzegli każdego naszego kroku, chroniąc nas przed wszelkim złem i prowadząc nas drogami pokoju i prawości, zgodnie z Twoją wolą. Panie, Twoja dobroć i miłosierdzie trwają przez wszystkie pokolenia, a w Tobie znajdujemy bezpieczne schronienie przed burzami życia. Wołając o Twoją pomoc, pozwól, aby Twoi aniołowie byli obecni w naszym życiu, przynosząc przesłania wiary i odwagi, oraz by inspirowali nas do stawiania czoła każdemu wyzwaniu z przekonaniem, że jesteś z nami, prowadząc nas swoją potężną i sprawiedliwą ręką.
Na każdej drodze, którą podejmujemy, niech obecność Twoich aniołów będzie stała w naszym życiu, przynosząc nam pokój i ochronę. Niech ich skrzydła otulą nas niebiańskim objęciem, a ich głosy szepczą nam słowa mądrości i miłości. Niech to poczucie bezpieczeństwa umacnia naszą wiarę i odnawia naszą nadzieję, nawet w najbardziej wymagających chwilach, pomagając nam wytrwać z determinacją. Błagamy Cię, o Boże, abyś sprawił, byśmy wyraźnie i potężnie odczuli Twoją ochronę. Niech Twoi aniołowie bronią nas przed wszelkimi przeciwnościami i prowadzą nas do miejsca wielkiego pokoju i bezpieczeństwa. Niech ich obecność będzie tak realna i namacalna, że nie pozostaną żadne wątpliwości co do Twojej miłości i troski o nas, wzmacniając naszą wiarę każdego dnia i przynosząc nam wszystkim duchowe i fizyczne odnowienie. Z naszymi głosami złączonymi z chórami niebieskimi składamy tę prośbę w głębokim szacunku i zaufaniu, wierząc mocno, że zostaniemy wysłuchani i wysłuchani, ponieważ nasza nadzieja spoczywa w Twoich wiecznych obietnicach. W potężnym imieniu Jezusa przyjmujemy błogosławieństwa, które dla nas przygotowałeś, z radością oczekując świadectw Twojej ochrony w naszym życiu i zobowiązujemy się podążać Twoją drogą miłości i prawdy. Wszechmogący Panie, gdy zbieramy się na modlitwie, błagamy o Twoją boską ochronę we wszystkich aspektach naszego życia. Prosimy, abyś otoczył nas swoją łaską i aby Twoi aniołowie byli przy nas w każdej chwili, czy to w domu, w pracy, czy w podróży. Niech ich obecność zapewni nas o bezpieczeństwie, które oddala wszelkie niebezpieczeństwa i trzyma nas pod Twoją nieustanną i kochającą opieką. Niech w chwilach strachu lub niepewności poczujemy uspokajający dotyk Twoich aniołów na naszych ramionach, szepczących słowa pokoju i otuchy. Niech ci niebiańscy posłańcy prowadzą nas przez cienie, oświetlając naszą drogę światłem nadziei i boskiej mądrości. Niech to przewodnictwo nas umacnia i inspiruje do życia zgodnie z Twoją wolą, promując pokój i dobroć, gdziekolwiek jesteśmy. Błagamy Cię, Ojcze, abyś wzmocnił swoją ochronę nad naszymi rodzinami i przyjaciółmi. Niech aniołowie stróże będą tarczą przeciwko wszelkim przeciwnościom, które mogą się pojawić, chroniąc naszych bliskich przed wszelkim złem. Niech ich opieka rozciąga się na każdy dom, przynosząc harmonię i bezpieczeństwo, aby wszyscy mogli prosperować pod Twoją niezachwianą łaską i nieskończoną miłością. W naszej społeczności i na całym świecie prosimy, aby Twój pokój zapanował. Niech konflikty i spory zostaną rozwiązane pod wpływem łagodzącej obecności Twoich aniołów. Niech inspirują przywódców i jednostki do poszukiwania sprawiedliwych i pokojowych rozwiązań, tworząc środowisko, w którym zrozumienie i współczucie mogą się rozwijać. Niech to pragnienie pokoju stanie się fundamentem wszystkich ludzkich interakcji, odzwierciedlając Twoją kochającą i miłosierną naturę.
Na koniec prosimy o Twoją nieustającą ochronę w naszych podróżach duchowych i fizycznych. Niech drogi, które wybieramy, będą zawsze prowadzone Twoim niebiańskim światłem i mądrością aniołów. Niech każdy nasz krok będzie oparty na wierze i wsparty Bożym przewodnictwem, zapewniając, że nasza droga będzie bezpieczna i błogosławiona. Z wdzięcznością i wiarą powierzamy nasze życie Tobie, ufając, że poprowadzisz nas przez wszystkie wyzwania i doprowadzisz do miejsca pokoju i wiecznego szczęścia. Wieczny Ojcze, w Twoim nieskończonym miłosierdziu prosimy, abyś nadal posyłał swoich aniołów, aby strzegli nas w każdej chwili. Niech towarzyszą nam w małych i wielkich decyzjach, kierując naszymi myślami i działaniami tak, aby były zgodne z Twoją świętą wolą. Niech niebiańska mądrość będzie światłem, które nas prowadzi na życiowych rozdrożach, pomagając nam wybierać ścieżki prowadzące do prawdy i miłości. Niech aniołowie, nasi obrońcy, będą również posłańcami pociechy i nadziei w chwilach smutku lub straty. Niech ich obecność będzie balsamem dla naszych zranionych dusz, przynosząc ulgę i odnowę duchową. Niech pomogą nam przezwyciężyć przeciwności z odwagą i utrzymać otwarte serca na pocieszenie, które może pochodzić tylko od Ciebie, naszego miłosiernego i sprawiedliwego Boga. Prosimy również, Panie, abyś umocnił naszą więź z aniołami, pozwalając, by ich interwencje były jasne i potężne w naszym życiu. Niech będziemy odczuwać ich obecność nie tylko w chwilach medytacji i modlitwy, ale także w codziennych czynnościach, gdzie ich przewodnictwo jest równie potrzebne. Niech ta stała interakcja wzmacnia nasze duchy i codziennie wzbogaca naszą wiarę. Niech towarzystwo aniołów inspiruje nas wszystkich do życia z większym celem i zaangażowaniem w czynienie dobra. Niech ich wpływ motywuje nas do praktykowania aktów dobroci i hojności, odzwierciedlając Twoje światło w świecie, który tak bardzo potrzebuje nadziei i boskiego przewodnictwa. Niech poprzez nasz przykład inni dostrzegają piękno życia pod Twoją ochroną i miłością. Prosimy, aby na koniec każdego dnia mogliśmy dziękować za niezliczone sposoby, w jakie Twoja ochrona objawia się w naszym życiu. Niech nasza ostatnia myśl przed snem będzie modlitwą wdzięczności za bezpieczeństwo i pokój, które zapewniają nam aniołowie. Niech śpimy spokojnie, wiedząc, że jesteśmy otoczeni Twoją łaską i nieustanną troską naszych niebiańskich opiekunów. Boże miłości i nieskończonej dobroci, prosimy, aby Twoja anielska ochrona objęła wszystkie aspekty naszego życia. Niech każdy moment zwątpienia i każda niebezpieczna sytuacja staną się okazją, by odczuć Twoją rękę i obecność Twoich aniołów aktywnie działających w naszym życiu. Niech prowadzą nas do mądrych decyzji i chronią przed wszelkimi niebezpieczeństwami, zarówno fizycznymi, jak i duchowymi. Prosimy, aby rady aniołów rozbrzmiewały w naszych umysłach, gdy stajemy przed trudnymi wyborami, przynosząc jasność i rozeznanie. Niech ich mądrość inspiruje nas do działania z uczciwością i utrzymania naszych chrześcijańskich zasad w świecie często pełnym chaosu i niepewności.
Niech będziemy przykładem Twojego światła, prowadząc innych na ścieżkę sprawiedliwości i pokoju. Prosimy również, Panie, aby ochrona aniołów objęła nasze rodziny, strzegąc każdego domu swoją kochającą i czujną obecnością. Niech będą strażnikami naszych domów, chroniąc każdego członka naszej rodziny przed szkodliwymi wpływami i ukrytymi niebezpieczeństwami. Niech harmonia i bezpieczeństwo będą ustanowione w każdym zakątku naszych domów, odzwierciedlając Twoją świętość i pokój. Niech nasze społeczności będą błogosławione obecnością aniołów, promując jedność i współpracę między wszystkimi. Niech inspirują lokalne przywództwo i obywateli do wspólnej pracy nad osiąganiem wspólnych celów, wzmacniając więzi braterstwa i wzajemnej pomocy. Niech obecność anielska będzie znakiem Twojej łaski w każdej inicjatywie społecznej, prowadząc do rezultatów, które będą chwałą Twojego imienia. Na koniec wzywamy Twojej ochrony na nasze duchowe podróże, aby każde wyzwanie na drodze wiary było pokonywane z pewnością anielskiej pomocy. Niech pomogą nam wzrastać duchowo i pogłębiać naszą więź z Tobą, naszym niebiańskim Ojcem. Niech każdy krok na drodze wiary będzie prowadzony Twoją ręką, zapewniając, że nasz rozwój duchowy pozostanie świadectwem Twojej opatrzności pełnej miłości. Panie, w Twoim wielkim miłosierdziu wciąż prosimy o interwencję Twoich aniołów w naszym codziennym życiu. Niech towarzyszą nam w każdej czynności, od najprostszych po najbardziej skomplikowane, zapewniając, że Twoja łaska będzie nas osłaniać w każdej sytuacji. Niech ich nieustanna czujność wzmacnia nas w walce z pokusami i chroni nas przed wszelkim złem. Niech mądrość aniołów oświetla każdą naszą decyzję, gwarantując, że nasze wybory będą odzwierciedlały Twoją boską wolę i promowały dobro wspólne. Niech pomagają nam rozpoznawać okazje do służenia innym w miłości i pokorze, inspirując nas, byśmy byli narzędziami Twojego pokoju i dobroci na świecie. Niech anielska obecność w naszym życiu będzie źródłem inspiracji i świadectwem Twojej obecności. Prosimy Cię również, Ojcze, aby aniołowie wspierali tych, którzy znajdują się w trudnych chwilach lub cierpieniu. Niech ich pocieszająca obecność przynosi ulgę i nadzieję, a także niech będą latarnią światła w czasach ciemności. Niech podnoszą tych, którzy upadli, i przywracają radość tym, którzy są zniechęceni lub zagubieni. Niech komunikacja między nami a aniołami będzie jasna i stała, umożliwiając łatwe zauważenie i przestrzeganie ich wskazówek i ochrony. Niech ten niebiański dialog wzbogaci nasze życie duchowe i motywuje nas do głębszej komunii z Tobą. Niech zawsze będziemy świadomi pomocy, jaka płynie od tych boskich istot i Twojego nieustającego miłosierdzia. Na koniec dziękujemy Ci za wierność i miłość, które okazujesz, posyłając swoich aniołów, aby nas strzegli. Niech nasze serca zawsze będą wdzięczne za to błogosławieństwo, a nasza wdzięczność niech objawia się w każdej myśli, słowie i czynie. Niech żyjemy w doskonałej harmonii z Twoim stworzeniem, celebrując piękno i ochronę, jaką aniołowie wnoszą w nasze życie.
Miłosierny Ojcze, ponawiamy naszą prośbę o Twoją anielską ochronę we wszystkich aspektach naszego życia. Niech Twoi aniołowie będą dla nas niestrudzonymi strażnikami, którzy nie tylko bronią nas przed niebezpieczeństwami, ale także inspirują do osiągania ambitnych celów i realizacji przeznaczenia, jakie dla nas wyznaczyłeś. Niech pomagają nam patrzeć poza obecne trudności, skupiając się na wzroście duchowym i samorealizacji. Błagamy, aby aniołowie kierowali nami w relacjach rodzinnych, zawodowych i społecznych. Niech pomagają nam budować silne i pełne miłości więzi, promować wzajemne zrozumienie i rozwiązywać konflikty w sposób pokojowy i konstruktywny. Niech ich wpływ pomaga nam szerzyć dobroć i miłość, które otrzymujemy od Ciebie, wpływając pozytywnie na życie wokół nas. Prosimy również, aby obecność aniołów była źródłem odwagi i mądrości dla tych, którzy stają w obliczu wyzwań zdrowotnych, emocjonalnych lub duchowych. Niech będą przypomnieniem o Twojej bliskości i trosce, przynosząc ulgę i nadzieję pośród bólu. Niech pewność ich ochrony wzmacnia wiarę wszystkich cierpiących i pomaga im znaleźć pokój w Twojej obecności. Niech aniołowie zachęcają nas do poświęcania czasu na modlitwę i medytację, uznając, że wzrost duchowy jest kluczowy dla pełnego i sensownego życia. Niech prowadzą nas do lepszego zrozumienia Twojego słowa i Twojej woli, ucząc nas, jak żyć zgodnie z zasadami Ewangelii. Niech ta nauka przemienia nasze życie i czyni nas żywymi przykładami Twojej miłości. W końcu prosimy, aby nasza wdzięczność za aniołów była odzwierciedlona w naszej gotowości do pomagania innym. Niech będziemy aniołami w życiu tych, którzy potrzebują pomocy, oferując wsparcie, zrozumienie i miłosierdzie. Niech nasze działania odzwierciedlają Twoją dobroć i miłosierdzie, a dzięki naszym staraniom więcej osób pozna pocieszenie i bezpieczeństwo Twojej anielskiej ochrony. Wszechmogący Panie, wznosimy nasze głosy w błaganiu o nieustanną czujność Twoich aniołów w naszym życiu. Niech towarzyszą nam w różnych aspektach naszej codzienności, od chwil spokoju po te pełne największych prób. Niech ich ochrona otacza nas jak święty płaszcz, oddalając od nas wszelkie zło i prowadząc nas zawsze na ścieżkę dobra i prawdy. Niech posługa aniołów w naszym życiu inspiruje nas do większej uważności i odpowiedzialności za błogosławieństwa, które nam dałeś. Niech rozpoznamy każdy dzień jako nową okazję do chwalenia Twojego imienia przez nasze czyny. Niech aniołowie pomogą nam kultywować postawę wdzięczności i radości, szerząc pozytywność i nadzieję, gdziekolwiek jesteśmy. Prosimy Cię, Ojcze, aby mądrość aniołów pomogła nam stawiać czoła wyzwaniom z perspektywy nieba, widząc w każdej przeszkodzie szansę na wzrost i wzmocnienie naszej wiary. Niech uczą nas, jak być wytrwałymi i niezłomnymi, zawsze mając nadzieję żywą w naszych sercach. Niech ich obecność będzie nieustannym przypomnieniem, że nie kroczymy sami. Niech aniołowie będą także mediatorami Twojego pokoju w naszych codziennych interakcjach.
Niech kierują nami, jak postępować z współczuciem i zrozumieniem, unikając konfliktów i promując pojednanie tam, gdzie jest to potrzebne. Niech ich wpływ uczyni nas aktywnymi budowniczymi pokoju, którzy szukają nie tylko własnego spokoju, ale także pokoju dla wszystkich wokół. Na koniec prosimy, aby aniołowie nadal byli naszymi towarzyszami na ścieżkach życia, zarówno w chwilach radości, jak i w wyzwaniach. Niech nas zachęcają do przeżywania każdego dnia z zapałem i oddaniem, świadomych Twojej miłosiernej i opiekuńczej obecności. Niech nasze życie będzie nieustannym świadectwem Twojej miłości i miłosierdzia, przyciągając innych do Ciebie poprzez przykład wiary, którą żyjemy. Boże nieskończonej dobroci i współczucia, kończymy naszą modlitwę, prosząc, aby Twoja anielska ochrona była rzeczywistością odczuwalną we wszystkich obszarach naszego życia. Niech aniołowie, ci posłańcy Twojego słowa i woli, będą świetlistymi przewodnikami w naszej podróży, oświetlając nasze ścieżki i chroniąc nas przed wszelkim złem. Niech ich obecność będzie odczuwalna głęboko i nieustannie, przynosząc pokój i bezpieczeństwo naszym serkom. Prosimy, aby te boskie istoty inspirowały nas do osiągania najwyższych cnót i życia, które odzwierciedla Twoją świętość. Niech pomogą nam przezwyciężać każde wyzwanie z odwagą i mądrością, a nasze życie niech odzwierciedla piękno żywej i aktywnej wiary. Niech będziemy latarniami nadziei i miłości, ukazując siłę i spokój, które pochodzą z życia prowadzonego przez Ciebie. Niech ochrona aniołów nie będzie tylko dla naszego osobistego dobra, ale także uzdalnia nas do bycia opiekunami innych. Niech wyciągniemy rękę do tych, którzy potrzebują pomocy, oferując wsparcie, pocieszenie i przewodnictwo. Niech nasza interakcja z aniołami uczy nas być bardziej empatycznymi i uważnymi na potrzeby innych, wzmacniając naszą społeczność więzami troski i solidarności. Niech nauki i towarzystwo aniołów przygotują nas do zmierzenia się ze światem nie ze strachem, ale z pewnością, że zawsze jesteś przy nas. Niech pewność ich czujności pozwoli nam żyć z odwagą i celem, starając się w każdym czynie wychwalać Twoje imię. Niech nasze życie będzie nieustanną modlitwą wdzięczności za Twoją ochronę i miłość. Zakończając tę modlitwę, czynimy to z sercami pełnymi wdzięczności i duszami odnowionymi przez pewność Twojej nieustającej obecności poprzez aniołów. Niech każde słowo wypowiedziane tutaj rozbrzmiewa w naszym życiu, odbijając się echem jako hymn pochwały i dziękczynienia Tobie, naszemu Bogu i Ojcu Wiecznemu. Niech tak się stanie, w imię Jezusa. Amen. Rozpocznijmy, wspólnie odmawiając Ojcze Nasz, jednocząc nasze serca i głosy w modlitwie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Teraz zapraszam Cię do pozostawienia swojej intencji modlitewnej w komentarzach. Podziel się z nami swoimi troskami i nadziejami, a razem będziemy szukać Bożej interwencji. Jeśli ten moment był dla Ciebie wyjątkowy, zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić naszych przyszłych modlitw i refleksji. Dziękuję wszystkim, którzy byli dziś z nami i mam nadzieję, że poczuliście pokój i ochronę aniołów. Rozważając to, czego się dzisiaj nauczyliśmy, jak możesz zaprosić ochronę aniołów do swojego codziennego życia? Na ekranie końcowym znajdziesz dwa filmy, które możesz wybrać, aby kontynuować swoją wspólnotę z Bogiem. Nie przegap jutrzejszego filmu, w którym będziemy kontynuować odkrywanie cudów wiary chrześcijańskiej. Jeszcze raz dziękuję za obecność. Niech aniołowie towarzyszą każdemu z Was i do zobaczenia wkrótce. Amen.